Witam, z tej strony Mateusz z kanału Pasowy Pietras. Dzisiaj w naszym gospodarstwie mamy okazję przetestować bronę mulczową. Dzięki uprzejmości Hawrol Usługi Rolnicze, za co im bardzo dziękujemy. Ogólnie jestem bardzo zaskoczony, jaki opór w ogóle stawia ta brona. Myślałem, że tutaj będę się martwić tym, że, że, żeby za szybko nie jeździć, a tak wychodzi na to, że jeździmy tutaj około piętnaście kilometrów na godzinę. Także jestem bardzo zaskoczony. No i tutaj jak możecie zobaczyć, jak wygląda przed przejazdem. Tak wygląda. Słoma sobie leży. A teraz zobaczę, jak wygląda po przejeździe broną mulczową. Ile tutaj ma, jak to jest wzruszone mocno. Aż sam jestem zaskoczony, że tak. Myślałem, że to tylko trochę porozgarnia tę słomę, a to kurczę, można powiedzieć, że to prawie uprawia. Nie prawie, bo uprawia. I fajnie, bo bardzo płyciutko. I tutaj jest y, zrobiony pojedynczy przejazd, a zaraz przejdę kawałek dalej, gdzie było podwójnie. To chyba jeszcze nie jest tutaj. Nie, to raczej nie tu, ale zobaczcie, jak jest, jak jest ruszona ta gleba. Masakra, aż chyba nawet trochę za mocno. I, i chwila, tu przejdziemy kawałek dalej. I tu chyba było dwa razy przejechane.
No cała, cała, cała gleba jest wzruszona po prostu. Jest naprawdę super. Nie ma co, taka maszyna musi się pojawić w naszym gospodarstwie w przyszłości, nie ma opcji. Do pasówki to jest po prostu bajka. Jestem ciekawy w ogóle, jak to sobie będzie radzić później z, z samosiewami, na przykład zbóż, czy też będzie w stanie je powyrywać. No bo z siewkami rzepaku myślę, że to będzie na pewno nie będzie miało problemu. No ale jak to tak wzrusza aż tę ziemię, zobaczcie, jaka tu jest powierzchnia wzruszona. No nie ma prawie miejsca, gdzie by było nieruszone. No tu trochę coś pozostało, ale że aż po prostu wy, wyrywa ściernie z korzeniami. Niesamowite. No. Ale tak jak już mówiłem, najbardziej to mnie zaskoczyło po prostu to, jaki to stawia opór do ciągnika. Deutz-Fahr ma sto osiemdziesiąt koni, a z miejsca to ma ciężko ruszyć na czwórce. Jest gaz prawie do dechy i rura. <laughs> Tutaj macie przejazd, który nie był zrobiony. No tak, tak słoma tutaj leży. O, tak to wygląda. A tutaj macie zaraz po przejeździe brony mulczowej. O, wszystko jest ładnie wzruszone. No, prawie cała powierzchnia jest ładnie wzruszona przez te palce. Teraz ładnie samosiewy powinny, powinny kiełkować. Zobaczcie. A w ogóle w miejscach tam, gdzie jest podwójnie przejechane, to w ogóle nie ma miejsca niewzruszonego. O, i zobaczcie, jak ona tutaj bardzo ładnie po porozciągała tę słomę. Elegancko. O. Cała powierzchnia ziemi jest fajnie wzruszona. Także parowanie na pewno zostało przerwane. O, zobaczcie, jak to wygląda na przejeździe w ogóle niewzruszonym. I tak te słomy odgarnę, to w ogóle tutaj ziemia jest taka twarda. W wierzchu. Ale przejdziemy zaraz do zrobione. Tu nawet pomimo, gdzie są takie duże masy tej słomy. I ta ziemia jest fajnie podrapana, wzruszona.
No, sam jestem zaskoczony. Myślałem, że ona tylko po prostu porozgarnia tę słomę i to będzie wszystko, co ona zrobi. Ona naprawdę jeszcze tę ziemię z wierzchów wzruszyła. Także wschody samosiewów powinny być naprawdę fajne. Myślę też, że bardzo ważne jest dla tej brony mulczowej też, aby ta słoma właśnie była też bardzo drobno pocięta, bo ona też później łatwiej przechodzi i, i ten, się wtedy tak nie zapycha ta słoma. A najgorzej to właśnie było przy tych pierwszych objeździe przy miedzy, to się zdarzało, że ten się przepchała i trzeba było porozciągać tę słomę po polu. Czy jakieś tam chwasty. Po przejechaniu talerzówką ta dżownica na pewno by nie przeżyła. I tutaj mamy następną. Pamiętajcie, uprawia się jak najpłycej się da, jak najpłycej. I na polu, na którym znajdujemy się, był jęczmień ozimy. I tutaj planujemy posiać rzepak. I teraz nie wiem, albo tutaj zostanie jeszcze zastosowany tylko glifosat i będzie siane, albo przejedziemy jeszcze raz broną mulczową, albo zwykłą broną nawet. A to już zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. To wszystko, co chciałem wam dzisiaj przedstawić. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i subskrybujcie kanał. Dzięki wielkie, pozdrawiam, cześć!